Jaworznicka Modelarnia Sielata zaprosiła na festiwal modelarski. Była to trzynasta odsłona tego arcyciekawego wydarzenia. Wszystko działo się w sobotę dziesiątego września i niedzielę jedenastego września w Jaworznickiej Hali Widowiskowo-Sportowej. Nazjeżdżało się doborowe modelarskie bractwo z całej Polski i z zagranicy. Nowinką tegorocznej edycji festiwalu była makieta szlaku kolejowego o długości około czterdziestu metrów. Pracowano nad ową makietą wespół, czyli pracowali modelarzy z Warszawy, Holandii, Krakowa, Polanicy Zdroju i tak dalej, i tak dalej. Makietę złożono po raz pierwszy w Jaworznie.
Każda osoba, która powiedzmy mieszka w naszym kraju i nie tylko, może budować tak zwane moduły, jeśli chodzi o imitację kolei w, w wielkości H zero. I tu jest przejaw tego, że my kolejne osoby zbudowaliśmy sobie coś konkretnie w domu i przy okazji tej imprezy spotyka-, spotkaliśmy się i połączyliśmy wszystkie swoje, że tak powiem, efekty z naszych prac. Część z takich modelarzy odzwierciedla rzeczywiście to, co się na torach nie tylko w Polsce dzieje. Mamy tutaj, y, pośrodku stację Szadek i to jest odwzorowanie tego rzeczywiście, co jest. Natomiast tu mamy kolej zupełnie stację abstrakcyjną, która nigdzie w Polsce najprawdopodobniej nie zaistnieje i nie, i nie ma, nie mamy na to szans.
W Europie pasjonaci modeli kolejowych stworzyli organizację zwaną FREMO. Dzieje się w niej mnóstwo ciekawych rzeczy.
Nasza praca polega na modelowaniu ruchu kolejowego, taki jaki był w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych najczęściej.
Dodać należy, że najdłuższy szlak kolejowy zbudowany wespół przez członków tej organizacji liczył ponad dwa kilometry długości. Ponieważ wszystko działo się w tej makiecie niczym w rzeczywistości, to przejazd z jednego końca makiety na drugi trwał dosłownie tydzień. Wśród modeli jaworznickiej wystawy nie było takich, które by się nie podobały. Zachwyciły na przykład figurki, a wśród nich agenta J dwadzieścia trzy, czyli uwielbianego Klosa, pewnego nieznanego marszałka von coś tam i samego Russella Crowe w roli Maximusa.
Figureczki są bardzo pięknie zrobione, szczególnie te detale są bardzo odwzorowane. No podziwiam kunszt tych, którzy to wykonali. To jest precyzja taka, że no niezwyczajna.
Niezwyczajna.
Ja nie, nie kleję modeli, nie robię, ale, ale podziwiam takie rzeczy, bo to jest sztuka.
Nam najbardziej podobał się model luksusowego statku wycieczkowego z basenami na najwyższym pokładzie. Można było bezkarnie zajrzeć do wielkiego świata. W modelarstwie najciekawsze jest to, że wszystko dzieje się na opak. To, co w realu jest duże, tu jest małe. To, co w realu jest małe, tu jest duże. Nic dziwnego, że modelarstwo budzi taki zachwyt. Tegoroczny festiwal, jak wszystkie pozostałe, uznać należy za udany.
Chyba się udało. Chyba się udało. Dopisali ludzie, dopisali odwiedzający, dopisali modelarze, którzy przywieźli swoje prace. Może nie do końca dopisała pogoda, ale też ma to swoje, swoje plusy.
Ile modeli?
Także ogólnie impreza dobra. Modeli zarejestrowanych dziewięćset sześćdziesiąt chyba cztery. Faktyczny stan modeli blisko tysiąc dwieście, ponieważ kolekcje są rejestrowane jako jeden model, ale kolekcje modelarskie liczą na przykład piętnaście samolotów albo różnych innych pojazdów.
Trzynastka okazała się szczęśliwą, sukces odtrąbiony na odmianę w skali jeden do jednego.